Halo, halo, halo. Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmie. Oj, chyba mój kochany Rubinek nie ma ochoty tutaj ze mną być, już go puszczam. Hello, hello, hello. Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmie. Od razu na wstępie chciałam Wam powiedzieć, że niestety jest to dogrywka. Nie udało mi się odnaleźć pliku pierwotnego ze wstępem i zakończeniem, także Was za to bardzo przepraszam. Życzę Wam miłego oglądania. Są to produkty, które częściowo są to produkty, które nie są popularne na rynku, więc mam nadzieję, że sobie coś z tego weźmiecie. Napiszcie mi pod filmem, czy w ogóle znacie te marki i czy cokolwiek z tych marek używaliście, używałyście. Zapraszam do oglądania. Przyszły do mnie rzeczy, które zamówiłam sobie przy okazji oczywiście zamawiania suplementów. O suplementach kiedy indziej. Natomiast zobaczyłam, że na tej stronie iHerb, to nie jest polska strona, ale bardzo szybko dostałam przesyłkę, wszystko się zgadza, także polecam. Zamówiłam sobie coś, co bardzo spodobało mi się po ostatnim teście, a mianowicie firma rom&nd, już chyba tak to się czyta, bo wtedy chyba nie do końca umiałam. I zamówiłam sobie taką paletkę, jak pamiętacie albo nie pamiętacie, z mojego chyba pierwszego albo drugiego filmu po przerwie. Paletka, którą zamówiłam, to była ta paletka, tylko w neutralno-chłodnych kolorach i tylko w matach. Tym razem zamówiłam sobie paletkę. Zamówiłam sobie tę paletkę, ponieważ ona bardzo, bardzo spodobała mi się na zdjęciu i ma też błyszczące cienie, mocno błyszczące. Pokażę Wam. Ta jedna to jest taki czysty brokat. Chociaż nie do końca, on jest taki bardzo, nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że coś widać. Drugi błyszczący to jest takie złoto mocne. Trzeci to jest takie bardziej zmielone, coś bardziej na co dzień. A czwarty to jest taka ciemny cień, taka typowa plastelinka. Nie wiem, czy teraz to będziecie widzieć. Może trochę ściemnię. Teraz powinno być widać. Jest to bardzo, bardzo ciekawy produkt. Rozjaśnię się znowu. Natomiast te brązy wydają się bardzo, bardzo codzienne. Porównując je do tych brązów, no to widać na pierwszy rzut oka, że są cieplejsze. A ponieważ bardzo podobała mi się konsystencja i sposób, w jaki się nim malowało, dlatego zamówiłam sobie tą cieplejszą wersję. Zresztą one są takie bardzo kompaktowe, przyjemne.
Zainteresowała mnie jedna rzecz. Taki produkt do brwi i do włosów, ponieważ jak wiecie albo nie wiecie, dzisiaj mam znowu włosy do góry, ale mam, no tutaj widać prześwity, chociaż i tak już teraz dzięki używaniu wcierki mocno mi się poprawił ten obszar, dlatego sobie tę grzywkę wcześniej obcięłam. Kupiłam sobie te cienie, ponieważ chciałam sobie właśnie je trochę przyciemniać, te rejony, te obszary i tu jest napisane. Matowy lekki puder do brwi i linii włosów. Został opracowany do stosowania na brwi i linię włosów, w pełni pigmentowany i wodoodporny. Używając ulubionego pędzelka do brwi, wypełnij brwi ruchem muskującym na linii włosów. Używaj pędzla do blendowania okrężnym ruchem. Rozprowadzaj produkt ku górze wzdłuż linii włosów, wypełniając przerzedzone obszary. No, bez parabenów, bez ftalatów, bez zapachów syntetycznych, wegański produkt. No, byłam bardzo ciekawa tego, więc mam nadzieję, że sobie to zaraz razem wypróbujemy. I też z tej samej firmy Jason Wu, kredki do brwi, takie cienkie. Zaraz zobaczymy, jakie kolory w ogóle wzięłam. Ceny macie napisane pod spodem, ale to nie były jakieś bardzo drogie rzeczy, coś koło 30 zł za sztukę. Cienie kosztowały chyba 40 czy 50. Kredka dosyć cienka, z jednej strony ma szczoteczkę, dość twarda. Kolor 01 jest dość ciemny, tutaj widzicie, ale nie jest bardzo ciepły, więc to plus. Zaraz zobaczymy dwójkę. Dwójka może być jeszcze ciemniejsza najprawdopodobniej, ale może być też chłodniejsza. Zobaczcie, to jest ten numer 2. Zaraz zobaczymy, czy to jest w ogóle numer 2. Tak, numer 02 jest fajniejszy, bo jest bardziej taki chłodny odcień, dla mnie lepszy. Ale mam dwa, cieszę się bardzo. No i jeszcze chciałabym dzisiaj z Wami przetestować, nie wiem czy znacie korektor Claresy Natural Skin Serum Concealer. Nie wiem, czy to jest nowość, ale dla mnie jest to nowość, więc zobaczymy. Korektor bardzo ciekawy, zaciekawił mnie z Mio, bo było ten taki Mio, więc wzięłam. To jest taki Mio, to ma tam takie typowo dla dzieci w Hebe kosmetyki, ale ten jeden produkt, ten jeden korektor mnie zainteresował. No i ten podkład krem BB z Bell Hypoallergenic. No dobra, to co? Zaczynamy. Najpierw zrobimy sobie makijaż brwi. I przyciemnimy te przerzedzenia. To jest kolor 01.
Dotknę sobie. No, w dotyku to są po prostu brązowe cienie. Podejrzewam, że można byłoby je używać <laughs> normalnie do oczu, bo są bardzo, bardzo podobne. Natomiast mają bardzo ładny, taki chłodnawy odcień, co idealnie będzie się zgrywało z moją karnacją. Najpierw sobie zrobimy sobie tym środkowym cieniem. I patrząc tutaj w lusterko, czy to nie będzie za ciemne. Dosyć się sypią. Wezmę sobie ten jaśniejszy kolor. Nie wiem, czy coś widzicie. Ja na żywo widzę, że jest efekt. Ja naprawdę mam teraz dużo lepszy, w ogóle mam baby hair, to jest coś, czego już nie miałam bardzo dawno, więc nie jest tak źle. Ale naprawdę polecam Wam, dziewczyny, jeżeli macie problemy z takimi przerzedzeniami i się wstydzicie, to po prostu bardzo dobrze działają suche szampony. Naprawdę suchy szampon to jest złoto w takim odpowiednim odcieniu, nawet lepiej niż te takie pudry specjalistyczne, nie wiem, Maybelline chyba taki, nie Maybelline, L'Oreal coś takiego ma. Ale właśnie suche pudry, suche szampony są świetne. Nie, naprawdę działa. Działa, można sobie, nawet sobie tutaj, wiecie, przyciemnię takie miejsca na skroni. No co Wam będę mówić? Chciałabym mieć piękne brwi, gęste, piękne włosy, gęste, no ale nie można mieć wszystkiego. Biorę sobie taki pędzelek typowo do brwi. Spróbuję sobie tym najciemniejszym cieniem. Bardzo ładne mają kolory. Nie są ciepłe te cienie, ale też nie są takie szare bardzo mocno. No, bardzo naturalnie to wygląda. Przyznaję, że odzwyczaiłam się od malowania brwi cieniami. Kredka jest mi bliższa, szybsza. Ale tutaj bardziej interesował mnie ten produkt jako produkt do włosów właśnie, a nie do brwi. No, ta brew jest mocniejsza na pewno, bo w tej brwi mam też dużo więcej włosów. Malowanie brwi cieniami jest dużo delikatniejsze, takie wiecie, bardziej mam wrażenie eleganckie, chociaż tak jak mówię, no kredką się robi to szybciej, kredką jest mi po prostu łatwiej. Dlatego wezmę sobie tą drugą kredkę, tą taką numer 2, ona jest bardziej szara i dosyć ciemna, ale nie na tyle ciemna, żeby mi tutaj zrobiła krzywdę. I sobie jeszcze tutaj podkoloruję te brakujące elementy. Bardzo fajne produkty. Cieszę się, bo chcę jeszcze Wam pokazać jeszcze moją ukochaną, najkochańszą, najwspanialszą kredkę, jaką mam w życiu do brwi. To jest kolor 04 Cool Blonde. Nigdzie nie można jej kupić, chyba tylko na stronie. No nie, jednak mój Cool Blonde jest bardziej szara. Ale ta też nie jest Jasona Wu, też nie jest taka zła. W ogóle czeka mnie makijaż permanentny brwi, bo już mam dosyć malowania tych brwi non-stop kredkami i cieniami. Chciałabym to mieć już zrobione raz, a porządnie. Jako żelu wykorzystam mój ostatnio ulubiony z Your Kaya. To jest taki zwykły żel usztywniający włoski. Bardzo, bardzo przyjemny. Naprawdę polecam, jeżeli się zastanawiałyście. To jest warty, godny polecenia. Nie zostawia takich śladów jak po laminatorach zostają. Jest bardzo przyjemny do użytku. Dobra, brwi mamy. To teraz możemy przechodzić do oczu. Jako bazę użyję sobie tego ostatnio używanego korektora z Eveline Cosmetics. Nie jest to jakaś rewelacja, ale do takiego celu się nada idealnie. No i dobra. Zrobię sobie klasyczne oko. Nie będę dzisiaj używała tych błysków, ponieważ wychodzę zaraz na rower, więc tak naprawdę robię makijaż na rower. No i klasycznie od najciemniejszego do najjaśniejszego, chociaż może tym razem zrobimy inaczej. Najpierw sobie zagruntuję ten korektor najjaśniejszym cieniem. On nie jest taki zupełnie, zupełnie jasny, to nie jest taki cień do rozjaśniania. To jest po prostu cień w takim bardzo jasnym, beżowym odcieniu. One są niesamowicie miękkie, naprawdę. To jest czysta przyjemność dotykania i czysta przyjemność malowania się tymi cieniami. Świetne są. Nie wiem, czy u nas można kupić tą paletkę, ale naprawdę z tej strony iHerb, no, jeżeli się tylko sprawdzi mi na oczach i będę ją mogła śmiało Wam polecać, to bierzcie i kupujcie. Te cienie, te brązy mają taki lekko różowy podton, ale taki naprawdę lekko. Myślę, że wielu osobom będą pasowały raczej ciepłą stronę idące, ciepłe, neutralne, o tak bym powiedziała. Fajne jest też w tych cieniach, że one mają taki pigment, że na początku wydają się bardzo delikatne, ale właśnie fajne jest w nich to, że można je dokładać, więc są bardzo bezpieczne do malowania. To nie jest tak, że sobie zrobicie od razu plamę, którą jest ciężko rozetrzeć, tylko rozcieracie je do chmurki i dokładając możecie budować sobie siłę tego cienia. Bardzo, bardzo wartościowe cienie, bo jak wiecie, nie wiem, czy to już jest, mam nadzieję, że już nie jest, ale jakby wartością cieni ostatnio stała się ich mocna pigmentacja, co prowadziło do takiej trudnej pracy z tymi cieniami.
A tutaj macie dobrze napigmentowane cienie, ale jednocześnie nie na tyle mocno, żeby Wam zrobiły krzywdę i się pięknie nadbudowują. Naprawdę super. Na razie super. Kupiłam te cienie tak sobie, pamiętam w Hebe kiedyś. To pierwsze moje. W ogóle nie myśląc, że to może być coś fajnego. Nie są chyba za bardzo znane u nas. Nie wiem, bo tak jak Wam powiedziałam już kilkukrotnie, wyleciałam, że tak powiem, z tego nurtu, co jest teraz modne. I tak jak też wspominałam wcześniej, oglądam może jedną, może dwie youtuberki. Ostatnio nawet obejrzałam, chociaż też mam, jeszcze jej nie odsubskrybowałam, ale jej nie oglądałam już od dawna, Maxineczkę, i bardzo w sumie jestem ciekawa tego jej nowego kompletu produktów z Brush Up i chyba sobie to kupię, bo to nie jest tak do końca, że ja się obraziłam na malowanie. Nie, po prostu już mi jest szkoda pieniędzy, ale są pewne rzeczy, które mnie dalej interesują i dalej chcę je jakby używać i kupować. Więc myślę, że możecie się spodziewać, jak tylko mi się oczywiście uda kupić, to możecie się spodziewać testu produktów z Brush Up. Też Maxineczki pędzel <laughs> używam. Lubię je, chociaż przy tej ilości pędzli, które mam, to nie są to jakieś tam pędzle pierwszego wyboru, dlatego już sobie tak posegregowałam wszystkie pędzle markami, żeby właśnie używać je zgodnie z marką, bo często te pędzle właśnie od Maxi, które mają krótkie trzonki, gdzieś mi ginęły wśród tych takich standardowo długich pędzli. Ja chciałabym je używać, bo one są naprawdę bardzo dobrej jakości. Zresztą czemu miałabym nie korzystać? Okej, no to tak zobaczcie. Kilka ruchów mamy naprawdę bardzo ładnie wykonturowane, w mojej ocenie, w sensie bardzo ładnie, no ale wiecie, chodzi mi o to, że bardzo prosty sposób wykonturowane oko, które jest zwykłym brązowym okiem, ale te cienie no, pracują jak złoto. Są niesamowicie miękkie, uwierzcie mi, dawno nie miałam pod palcem tak aksamitnych i mocno zmielonych cieni, jak te cienie od, nie wiem, właśnie z tej firmy. Zostawiam sobie je w tym momencie takie, jakie są. Mam na twarzy krem z Basic Lab, krem z peptydem miedziowym, który, jak już wiecie, kocham miłością bezwzględną. Potem sobie to jeszcze dopracuję i teraz biorę sobie korektor. Kupiłam go w kolorze 1P i on jest peach, czyli mogę się domniemywać, że będzie to odcień delikatnie brzoskwiniowy, może na tej stronie, gdzie jest większe zacienienie.
Ten korektor, jak byłam w sklepie i sobie nakładałam na rękę, żeby te kolory sobie dopasować, bardzo, bardzo wydawał się taki bogaty w konsystencji. On chyba ma dodatek hialuronu, zaraz zobaczymy. Tak, z kwasem hialuronowym. On jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemny. O, tu też mi się coś przykleiło do buzi błyszczącego. O! Dobra, dosyć taki ciemny, ale ja specjalnie sobie taki wzięłam, bo po ostatnich zakupach, które miały zbyt jasne kolory, chciałam mieć jakiś korektor troszeczkę ciemniejszy. Nie jest jakiś mocno kryjący, przynajmniej nie ten odcień. Wydaje się, jak tak nakładam, że jest kryjący, natomiast jak go potem blenduję, to gdzieś mi to ucieka. Wezmę sobie może pędzelek. On mi się mocno zlewa z kolorem mojej skóry. No tak. Nie wiem, czy coś widać. Widać, ale nie do końca. Dobrze, zobaczymy w takim razie ten drugi korektor z Mio. On powinien być jaśniejszy. On jest w kolorze też 03. Płynny korektor Hello Natural. I on ma taką fajną, długą pacynkę. Wydaje się ciemny. Niesamowite jest to, że w sklepie wydawało mi się jasne, a tutaj wydaje się ciemny. No, ale on jest naprawdę bardzo dobrze kryjący. Ja już go widziałam właśnie w sklepie, jak sobie tam nałożyłam troszeczkę. <laughs> Więc o dziwo on się naprawdę super zachowuje. Na pewno będę go używać. Znaczy tamtego też będę używała i dam Wam znać, ale wydaje mi się, że on jest naprawdę świetny, tylko chyba jest go tutaj mało. Nie, słuchajcie, zobaczcie, to jest niesamowite. To trzeba... Tu jest 7 ml i tu jest 7 ml. Popatrzcie, moja głowa myślała, że tutaj jest nic, a tu jest dokładnie tyle samo produktu. Zobaczcie, jak to opakowania przekłamują. Niesamowite, naprawdę. Dobrze, zrobię sobie jeszcze dolną powiekę, żeby to już jakoś zamknąć to oko. Jest to BB Krem SPF 50. Ja mam go w kolorze 02 Natural i muszę Wam powiedzieć, on ma tutaj 30 gramów. I muszę Wam powiedzieć, że go używałam prawie, no nie całe lato, odkąd go kupiłam, no to nie wiem, właściwie może być całe lato.
Nie wiem jak wy, ale ja nie umiem się pogodzić, że ten czas tak leci. Mi się wydaje, że dopiero się zaczynały wakacje, a już jest jesień, dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni, kiedy to nagrywam, więc hello. Dobra, bardzo lubię ten produkt. Jest, no nie mam gdzie go nałożyć, bo mam ręce całe brudne, ale dobra. Jest świetny, uważam, że jest świetny. Ma dosyć, akurat to jest dwójka, taki dosyć płynną konsystencję. Oczywiście nie jest to podkład, który się nakłada i jest to podkład betonowy. No, wybaczcie mi, może być trochę dla mnie za ciemny już, bo brałam go wtedy, kiedy byłam mocniej opalona. Ale jest naprawdę mega przyjemny. Bardzo fajnie się go nosi. W taki sposób, jak ja lubię, czyli delikatny, nienachalny, niemocny. Pachnie w ogóle, bardzo mi przypomina zapach, teraz jak poczułam, taki basenowy. <laughs> Nie wiem, chloru, to może nie jest dobre. Ale śmiać mi się chce, ale to może nie jest zapach od tego, tylko bardziej zapach gąbeczki po myciu. Jest naprawdę bardzo fajnym produktem. Ma SPF 50, co prawda oczywiście, no umówmy się, to SPF 50 w tym to nie jest ilość, która Was zadowoli, ale razem z kremem, który używacie, czy czymś przeciwsłonecznym jak najbardziej się przyda. Bardzo fajny produkt. On ma w sobie hyaluronic acid, sok z liści aloesu. Bardzo porządny produkt na co dzień, jeżeli nie musicie mieć bardzo mocnego krycia, tylko takie, że tak powiem, nazwę to dzienne, to jest bardzo dobra rzecz. Teraz sobie biorę woalkę z Glam Shopu i sobie tutaj tak podczyszczę te moje cienie. Ponieważ niczego nie mam do twarzy, skończę sobie ten makijaż, zrobię całą twarz i zaraz do Was wracam. Wiecie, o czym bym zapomniała? O rzęsach. Przecież ja nie mam rzęs na oczach. <laughs> Więc do rzęs użyję tego tuszu, który Wam ostatnio pokazywałam, ale go nie zdążyłam użyć. To jest Wings of Color Care Revolution, no tak się nazywa, Carevolution. Ma taką dosyć przyjemną szczoteczkę. Powiem tak, szału nie robi. Co prawda jest to nowy produkt, więc dajmy mu szansę, ale nie, szału nie robi. Dlatego na drugim oku użyję sobie tej odżywki jako bazy. Nie wiem, czy ją znacie, jest to odżywka, najzwyklejsza odżywka z Eveline Cosmetics i jak ją nałożę na rzęsy jako bazę, to każdy tusz położony na nią jest po prostu świetny. I na to dopiero położymy ten tusz. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica.
No jest trochę różnicy. Nie ma co, nie wiem, czy to widać, ale jest różnica. Myślę, że ten tusz musi mieć trochę więcej czasu, żeby przeschł, bo na razie jest za mokry. Nie jest to mój <laughs> ulubiony tusz do rzęs. Miałabym ochotę sobie wziąć od razu moją Ewelinę i ją Eweliną pociągnąć te rzęsy, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, na usta sobie nałożę błyszczyk z tej kolekcji ostatniej Claressa z bryską. No i chyba mamy to wszystko, odsunę się troszeczkę. Dobra, podsumowując, mogę Wam powiedzieć tylko jedno, że te produkty, te palety, to jest moje odkrycie numer 1. Ja nie wiem, czy można je kupić. Mam nadzieję, że będzie można je kupić. Są świetne. Uważam, że jakość, ja je zapłaciłam za nią coś koło 50 zł, a ona była w promocji z 40 czy ileś złotych. Tam kolejne były w innych tam kolorach, to były około stówki, ale myślę, że w promocjach można ją znaleźć. 02 Mahoney Garden Better Than Palette. Naprawdę jest świetna, naprawdę. I ta też jest świetna, ta się nazywa 04 Dusty Garden. Są to odkrycia, które Wam w 100% polecam. Są po prostu świetne, świetne. Kolejne produkty. Ten produkt do włosów i do brwi. Ja uważam, że jest świetny. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy, takie jak ja, albo wasi mężowie mają lekkie łysienie na czubku głowy, <laughs> no to też jest to jakaś opcja dla nich. Nakładam sobie teraz tak na bogato. Ja wiem, że to jest może przeginka, ale dlaczego? Jeżeli ktoś ma kompleksy, ja to doskonale rozumiem, bo sama w pewnym momencie zaczęłam się wstydzić, nosić kitki, zaczesywać sobie włosy do góry, ale jeżeli to może pomóc, czemu nie? Naprawdę Jason Wu na tej samej stronie iHerb napiszę Wam, można ją kupić, nie kosztuje dużo, bardzo ładne odcienie, szczególnie dla blondynki. Kredki do brwi uważam, że też są świetne. Także no, wiecie co, no to jeszcze. Podkład BB, tak jak Wam powiedziałam, świetny. Świetny, warty wydania. Nie wiem, ile on kosztuje, też Wam napiszę na dole. Uważam, że jest bardzo dobry. Możecie sobie kupić w jaśniejszym kolorze, będziecie mieć na zimę. Ja sobie go kupiłam trochę ciemniejszym, bo chciałam go nosić latem. A zawsze latem brakuje mi tych takich jasnych, przepraszam, ciemnych odcieni. Zawsze mam takie, że tak powiem, o Jezu, co ja tu mam? Zawsze mam takie odcienie za jasne na lato, więc tym razem zainwestowałam w coś ciemniejszego i nie żałuję.
Nieoczekiwanie ten malutki korektor, który okazał się tak samo duży jak ten, jest bardzo dobry. Ten jeszcze sobie posprawdzam, zobaczymy. Nie wiem, jak on będzie, jak wyschnie. Nie wiem, jak te korektory będą wyglądały, jak wyschną. Być może już mam za dużo pod okiem i to wygląda ciężko, nie wiem, ale myślę sobie, że to też są dobre produkty, więc podsumowując chyba wszystko. No to w tym momencie właśnie się skończył ten test, także przepraszam Was za to zamieszanie. <laughs> Ogólnie wszystko wyszło super, więc czego się chce więcej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zapraszam do kolejnych. Zostawcie jakiś ślad po sobie, napiszcie mi, tak jak prosiłam wcześniej, napiszcie mi, czy używałyście tych produktów, bo jestem bardzo ciekawa, jakie są Wasze odczucia. No to co, do zobaczenia wkrótce. Buziaki, papa, hej.